Cześć, cześć, cześć! Tutaj Vulcano i witam wszystkich widzów YouTube'a! Dziś właśnie mam zamiar ogłosić pierwszy konkurs na moim kanale. Dokładnie. Chociaż Minecrafta jest niewiele na moim jakże pięknym kanale, będzie to właśnie konkurs tej gry. Konkurs będzie na zasadach buduj i wygrywaj! Tak, konkurs będzie zbudowania w jakże pięknej grze Minecraft. Będzie polegał on na zbudowaniu najpiękniejszego dworka szlacheckiego. Dworek może być mały, dworek może być duży. Na pewno będę też uwzględniał, jak jest on wyposażony w środku. Więc nie zważajcie tylko na wyglądzie zewnętrznym, ale zajrzyjcie także też głębiej. Dobrze wam radzę. Nagrodą będzie, na pewno nagrodą będzie Minecraft kubeczek, Minecraftowy kubeczek, piękny bardzo jakże. Minecraftowa koszulka. Tak, koszulka. I będzie także też bardzo fajną nagrodą, myślę, serwer Minecraft Multiplayer 5 slotów. Będziecie przez cały miesiąc za moją opłatą, rzecz jasna, którą wpłacę za serwer, abyście wy mogli grać. Będziecie mogli grać z kolegami, koleżankami, rodzicami, czy z kim tam chcecie, ja już w to nie wnikam, ale ogłaszam całkowity konkurs i w tym momencie wszystko rozjaśniam. Konkurs jest tylko i wyłącznie dla moich widzów i zacznie obowiązywać w momencie, znaczy ja to ogłoszę, teraz jest ogłoszenie, które ma zachęcić, no do czego zaraz wspomnę. Spokojnie, nie śpieszmy się, bo nam się nie śpieszy, czasu mamy bardzo dużo. Kiedy konkurs będzie obowiązywać, jak co ja to było? Dobra. Konkurs będzie obowiązywać od momentu, kiedy na liczniku na moim kanale wybije 15 subskrypcji, czyli będzie 15 widzów. Dokładnie. I wtedy nagram specjalny materiał, który powie, że to już obowiązuje, a teraz daję taką małą zapowiedź, która ma was zachęcić. To po pierwsze komentowania, po drugie do dawania łapek w górę, a po drugie do subskrybowania. Bo za te subskrypcje naprawdę możecie zgarnąć bardzo fajne nagrody. Koszulkę, kubek i Minecraft serwer. To jest naprawdę banalne, wystarczy kliknąć jeden przycisk, jeden klik, a dużo możecie zrobić. W konkursie będzie obowiązywało pierwsze miejsce, czyli zwycięzca, który wybuduje najlepszy dwór szlachecki. On nagrodę będzie mógł sobie wybrać z tych trzech, czyli serwer, kubek, koszulka. Ale będzie też drugie miejsce, czyli nagroda pocieszenia, którą ja wybieram nagrodę. Ale myślę, że też jest warto.
Wszystkie wasze screeny z tych budowli macie, znaczy się nie macie, nie musicie uczestniczyć w konkursie, ale możecie wysyłać, wręcz musicie wysyłać na tego maila. Jest to mój mail, mail mojego kanału. To jest volcano1774@onet.eu. Na ten e-mail, on jeszcze tutaj przez chwilę będzie, musicie wysyłać swoje prace, ale także z załącznikiem z tym e-mailem musicie wysłać screeny i musicie wysłać swój nick na YouTubie, o ile macie kanał na YouTubie. A jak nie macie kanału na YouTubie, to swój nick, swoją ksywkę, swój pseudonim, czy jak wy to tam nazywacie. Ale musicie także wysłać swojego maila, oneta, czy co wy tam macie. Ja nie wnikam. Na tą skrzynkę wysyłacie wszystkie swoje prace. Ja oceniam i oj, proszę mi nie oszukiwać. Uwierzcie mi, jak ja wychwycę takiego delikwenta, co oszukiwał i pobrał sobie dworek ze sieci, to wygarnę mu na kazaniu, co myślę o takich ludziach. Ale patrzmy na jasne strony. Mam nadzieję, że takich osób nie będzie, bo to by było niesprawiedliwe, gdyby nagroda trafiła do takiej osoby. I przypominam, konkurs tylko dla moich widzów. Konkurs będzie obowiązywać tylko, jeżeli mój licznik wybije 15 widzów. Jak czegoś nie pamiętacie, a co mówiłem, przesuńcie sobie film, bo mnie już i tak, i tak gardło boli, troszkę zimno jest na dworze niestety. I teraz mam do was pytanie. Posłuchajcie, ja na chwilę będę cicho, posłuchajcie sobie muzyczki, jaka tle wleci. I teraz właśnie ją włączę. I powiecie mi, czy chcecie, aby w odcinkach obowiązywała taka muzyczka, bo ja z przyjemnością mogę ją podkładać. I teraz słuchajcie sobie. I od razu mówię, linka do muzyki wam nie udostępnię, bo tą muzykę stworzyłem sam, jest to muzyka mojego autorstwa. I no, posłuchajcie sami, czy wam się podoba i wpiszcie w komentarzach tego filmu. Ja się w tym momencie zamykam. O, przypominam, subskrybujcie, bo warto. Teraz puszczam. Uwaga, leci. Oceniajcie ją w komentarzach.
No i jeśli muzyczka się podoba, piszcie. I jeszcze raz przypominam, subskrybujcie! Nie żebym was naganiał, no ale wierzcie mi, sami widzicie, jest warto. Na razie, cześć!